Informacje o napadach, rozbojach, strzelaninach przenikają do świadomości, wywołują niepokój i poczucie zagrożenia.
Jednym z zadań Centralnego Laboratorium Kryminalistycznego Komendy Głównej Policji jest prowadzenie zbiorów broni. W zdecydowanej większości jest to fundacja przestępców, a więc broń pochodząca z nielegalnego posiadania. Jak widać, pomysłowość ludzka nie zna granic.
Laboratorium policji zbiera broń, bada szczątki ludzkie, pozostałości materii i zapachów, dokumenty.
Ślady krwi są jednymi z najczęściej zabezpieczanych na miejscu zdarzenia. Są one znakomitą wizytówką osoby, która je zostawiła.
W pracowni antroposkopii Centralnego Laboratorium Kryminalistycznego Policji wykonujemy badania w zakresie identyfikacji osób żywych, jak i N N zwłok ludzkich. Jedno z takich badań jest identyfikacja osób metodą superprojekcji. Wykonuje się te badania na podstawie czaszki N N zwłok i zdjęć przyżyciowych osób wytypowanych spośród zaginionych. Odtworzenie wyglądu osoby na podstawie czaszki N N zwłok wykonuje się albo metodą plastyczną, albo przy użyciu komputera.
W laboratorium udało się odtworzyć nawet marsowe oblicze Bolesława Krzywoustego. Supernowoczesna technika jest niezbędna, nie zastąpi jednak psiego węchu i ludzkiej energii. Bez niej komputery i lasery nie na wiele się zdadzą. Policjanci nie chcą jednak, by ich siła i skuteczność opierała się wyłącznie na sprawności dwunożnych i czworonożnych superagentów, co nieco zdyszanych od nadmiaru pracy. Poloneza dziś mało kto umie tańczyć, polonezami za to jeździ coraz więcej osób.
F S O robi dobry interes, korzystając, korzystając z tego, że wchodzi nowy, nowy podatek, to sprzedają tutaj jak ciepłe bułki samochody.
Tutaj przyjechali ludzie, niektórzy po pięćset sześćset kilometrów i, i są bez środków do zamieszkania czy, czy do siedzenia, będą spali pod y, murami, żeby za tydzień samochód odebrać. Z tego, co ludzie mówią, to ceny mają Polonezów wzrosnąć, tak wszyscy sugerują i dlatego jest wstrzymana sprzedaż samochodów, żeby można było w poniedziałek po prostu sprzedać się za większe pieniądze.
Łobuzeria cholerna! Zapłaciliście mnie za, za czterdzieści lat pracy.
Z cholery wy jasne wy. Was, żeby was szlak raz na zawsze trafił. Wielmożny panie dyrektorze. Kim pan jest tutaj? Bogiem?
Trzy lata temu zanosiło się, że fabryka splajtuje. Jednak warszawski Polonez stał się dzięki zmianom podatkowo-celnym najtańszym do kupienia po maluchu wytworem na czterech kołach. Codzienne awantury przy sprzedaży zmusiły F S O do zmian. Jak na razie unowocześniono system sprzedaży. Jednakże fachowcy z Żerania twierdzą, że Polonez pod maską też staje się coraz nowocześniejszy.
Kolor mi się podoba, tylko że ta tapicerka jest ta lotnicza i jest różnica rzędu ośmiu milionów, no to jest troszeczkę dużo.
Chyba ten W A T, no to co jakiś tam czort wynajdują i, i woda z mózgu w ludziach się robi.
Polska podatkowo weszła do Europy. Polonez jeszcze do niej nie dojechał.
No sobie jadę jak panisko w tym, no. Czuję się jak jakiś dyrektor, wie pan, czy kierownik, cholera, no.
Żeby było dobrze wszystko w tej chwili, no czy podokręcane wszystko, czy coś, no. Sama nie wiem, ze strachu mówię, z tych pieniędzy tyle napożyczane.
To był wrzesień tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok, Dolny Riazań. Warunki potworne, sala przynajmniej dwieście albo trzysta osób, prycze piętrowe. Porucznik Skrzypiński mieszkał dosłownie trzy metry ode mnie, vis-a-vis. Pierwszy okres, tak jak wszyscy, no, każdy myślał o rodzinie, a później pamiętam, mówi tak, trzeba by było historię stworzyć obozu. I po kolei nasz tak brał.
W Warszawie trwało powstanie. Na wschód od Wisły akowców, uczestników operacji Burza, wyłapywało N K W D. Mieczysław Skrzypiński w Riazaniu rysował i malował twarze współwięźniów. Ten dokument po czterdziestu pięciu latach trafił na wystawę Warszawskiego Muzeum Niepodległości.
Ojca aresztowano trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Pamiętam jak dzisiaj, że przyszli enkawdowcy, to było gdzieś po południu i powiedzieli, że na chwileczkę tylko wychodzą, załatwią im parę zdań. Za, za moment ojciec wróci. Niestety już nie wrócił. trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku wrócił w nocy, po już takiej tej euforii pierwszej przywitania, prawda, opowiadania i tak dalej. Wtedy właśnie w tych walizkach, jak pokazywała nam różne rzeczy z obozu, te pamiątki wyciągali tam, rozerwał to podwójne dno tej walizki i zaczęły się te portrety wysypywać. To, to były olbrzymie, olbrzymie ilości tego, prawda, na ten. I powiedział wtedy, że to jest właśnie dokument Dokument właśnie, który udało mu się tam zrobić, przede wszystkim przywieźć stamtąd. Ojciec wtedy właśnie też mi opowiadał, że jak zabezpieczać te portrety. No i wszystkim powiedział, że największym wrogiem tych rzeczy to jest światło.
Mirosław Mandić w stolicach Europy chodzi po niebieskiej mapie kontynentu. Chodzi i zaprasza do wspólnej zabawy, która ma przypomnieć, że niedaleko w tej samej Europie toczy się krwawa wojna. Mandić, pisarz, malarz, filmowiec z Nowego Sadu w dawnej Jugosławii, dwa lata realizuje projekt, który nazwał Różą Włóczęgi. Samotnie drepcząc po Europie wciąż liczy na poparcie i zainteresowanie dramatem Jugosławii wielu Europejczyków.
Przyjechałem do Polski z torbą kijów golfowych i z nadzieją, że dostanę pracę na polu. W Australii głównie studiowałem i studiowałem elektronikę, ale przez całe studia myślałem o tym, żeby znaleźć pracę w golfie. Ponieważ elektronika to do pewnego stopnia pociąga człowieka, ale potem się staje nudne.
Pól golfowych i nauczycieli tego sportu jest w Polsce tyle samo, po jednym egzemplarzu. Wiele znaków na ziemi jednak wskazuje, że również u nas zawód ten ma przed sobą optymistyczną przyszłość.
Przychodzą tutaj właśnie biznesmeni, no pewnie z różnych względów, ale myślę, że też głównie dla relaksu. Na razie w Polsce to no, głównie ludzie z pieniędzmi. Sprzęt jest dosyć drogi, ponieważ w Polsce tego nie produkujemy, to, to trzeba sprowadzać do Polski, do tego dochodzą wszystkie podatki, cła i to się staje bardzo drogie.
Żeby dobrze grać w golfa, trzeba być skoordynowanym ruchowo, znaczy mieć koordynację między wzrokiem a, a ruchem całego ciała, umieć się dobrze koncentrować i nie można być nerwowym, bo nauka w golfa trwa całe życie. Bo w tej grze może grać każdy z każdym dosłownie. Człowiek, który zaczął dwa lata temu, może grać, zagrać z profesjonalistą, który gra już od trzydziestu lat i będą mieli mniej więcej równe szanse. Właśnie z, z powodu tego handicapu.